Gdzie jedziemy?
Pokaże mi pan miasto?
Oczywiście.
A te podpalenia?
A, słyszała pani. No, nic dziwnego. Głośno o nas na cały kraj, przynajmniej w tym wiedziemy prym. Powie pani, że ustąpiliśmy pierwszeństwa Krakowowi?
Pierwszeństwa w czym?
Pod względem liczby przestępstw. No, rozumie pani. Przegrać z Krakusami. O, to się spaliło pierwsze. Burdel, znaczy się agencja towarzyska. Mówią, że to farelka, ale ja tam wiem swoje.
Czyli?
Kolejny raz wadliwa instalacja? Serio. Powiem pani, że jeśli to epidemia wadliwych instalacji, to ja jestem <laughs> dziewica z Jemenu, a wiatr tarmosi mi hidżab.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sasza Załuska.
Albrecht Karol, komendant.
Cześć, Wojtek.
Sasza?
Cuki.
Proszę bardzo, niech pani siada. Czyli przysłano panią do naszej specgrupy, która zajmuje się sprawą podpaleń na wyraźne życzenie pani generał. Powie nam pani coś o sobie?
Od prawie kilkunastu lat pracuję w policji, od 4 jako profiler. W tej chwili kończę doktorat w Międzynarodowym Centrum Badań Psychologii Śledczej na Uniwersytecie w Huddersfield.
A jakaś praktyka?
Pomogłam rozwiązać sprawę mordercy z Bath i gwałciciela z Liverpool.
A podpalenia?
Jeszcze nie.
I pomimo to przysłano panią z pomocą. Pamięta pani, co powiedział Jagiełło Krzyżakom przed bitwą, kiedy mu przysłano dwa miecze? Mieczów ci u nas dostatek, ale i te przyjmę jako wróżbę zwycięstwa, którą nam sam Bóg przez wasze ręce zsyła.
To chyba powiedział Sienkiewicz. W rzeczywistości dwa miecze odnosiły się do faktu, że bitwa miała się odbyć w święto rozesłania apostołów. W tym dniu Chrystus powiedział do apostołów: sprzedajcie płaszcze, kupcie miecze, a oni odpowiedzieli: mamy dwa.
Borkowski, ty jako pirotechnik i ateciak masz jakieś pytania do naszej pani specjalistki?
Tak. Nie, panie komendancie.